W sumie to mogę nagrać podjazd na Lunę elektrykiem z dołu, żeby sobie skrócić. Więc tu jest wylot z Luny i kawałeczek trasą, a potem już boczkiem. W sumie oszczędza się sporo czasu niż jadąc naokoło, bo cały podjazd może piętnaście dwadzieścia minut. Tylko na analogu to już nie jest taka fajna zabawa. O, i tu już odbijamy w prawo z Luny i sobie krzaczorka polecimy. Teoretycznie, praktycznie to można sobie tutaj różne trasy obierać. Można tam lewo, można tędy co ja. Byle równolegle do Luny i w pewnym momencie dojeżdża się do stokówki takiej śmiesznej szopy. Kurde, szopy. No i tam już jest prosto do góry. Ty, ty, ty. Bajorko jako miejsce charakterystyczne teraz, a tu tędy. Wozidłem kawałek. Tu się z niego wytaczamy i do góry. I tutaj nazywam to łączką. Łączką do góry. Po prostu.
Jakaś niby ścieżka, nieistotna. Tu po lewo idzie jakaś stokówka stara, czy też droga z wózka. Nie wiem, zawsze nazywam tak samo wszystko. O. Tam jest chatka zwana szopą, często użytkowana. Widać. Dzisiaj ktoś tam sobie pali ognisko, grillik, rowerki. Przyjemne miejsce. No i tu już jesteśmy na dróżce. Ona dojeżdża już praktycznie do tej takiej kapliczki z wstęgami. O, zeszarł kreskę. trzysta, trzysta trzydzieści metrów. Bateria już nie jest pierwszej nowości. Ma już trzy lata. Trochę spindraczki za sobą. No i jak się przyjemnie wjeżdża. Się ma e-bike'a. Ale wjeżdżałem tutaj też analogiem. Ale większość to pchałem. Miałem tak wyzwanie na analogu. Ale też się skraca. Raz można, czy dwa. Zresztą mnie to czeka w przyszłym tygodniu. Zapewne. Hmm, coś się śpieszę za bardzo. Luna to jedna z tych tras w Myślenicach, których nazwa pochodzi od psa. Dokładnie od imienia psa. Jest taki pies jednego z kolegów, który nazywa się Luna.
Zagadka. Jakie jeszcze dwie trasy na Uklejnie mają nazwę pochodzącą od psów? Podpowiedź to Uklejna, więc można zawęzić troszkę zakres. Dobra, tu już będzie zaraz wjazd do lasu normalną trasą, także tam już będzie koniec tego nagrywania. Tu w lewo do Mikołaj, wszyscy wiedzą jak. No. Krzyż z wstęgami. Krew i limfa.